Muzykanci dziś rapują, a oberki im się snują.
W pamięci niegrane.
Czują dziś się niepotrzebni, no bo ludzie
nie tańcują, czują lęk.
Tak, lęk dziś czują.
Nie tańcują, nie tańcują.
nie Wszyscy starzy muzykanci z góry patrzą, nie na żarty.
I pilnują, by przez skróty nie pomylić żadnej nuty. Ale po co, po co grać?
Mać, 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 mać. Z tatulem tańcowali, bo covidu nie zaznali.
Ale po co, po co grać?
Kukukaka, kukukaka, kaka, ka, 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 kardiolodzy, interniści i dentyści zwykle chodzą jak artyści.
Teraz plecy pochylają, bo z systemem nie wygrają.
A techniczni, daję słowo, też nie mają kolorowo.
Bo ta sprawa wciąż się chowa, rządzi najniższa krajowa.
Krajowa, krajowa.
Doktorze, ministrze, nie potraktuj sprawy chytrze. Doktorze, ministrze, nie potraktuj sprawy chytrze.
Pielęgniarki jak na wojnie znoszą to wszystko
spokojnie, honorowo jak rycerze.
Nie wierzę.
Nie wierzę.
Ja w to wierzę.
Bardzo wierzę. Medycyny nie zastąpisz,
lecz pamiętaj, drogi kumie,
zamiast pozytywne proszki brać,
powyginaj się jak umiesz.
Zapuść muzę, jaką czujesz,
a z pewnością
zarapujesz.
Tam w lesie stoi chateczka, a w niej prześliczna dzieweczka. Dziewczynko, dziewczynko, otwórz to małe okienko. Dziewczynko, ja bym chciał ujrzeć siwe oczka twe.
Wszystkie pokolenia muzykantów wojciechowskich życzą Państwu
wszystkiego antywirusowego.
Do następnego wykonania nominujemy Przemka Drozdę z zespołem Kordian oraz Damiana Szczepaniaka.